Airbrush Maker, czyli zestaw do kreatywnej zabawy. Od Maped otwieramy. Wow! W zestawie mamy elektroniczny rozpylacz, mazaki, kabel do ładowania, szablony oraz naklejki. Testujemy. Z szablonu bierzemy serduszko, spray oraz wykrzyknik. Odbezpieczamy naszą maszynkę i aplikujemy mazak. W pierwszej kolejności robimy tło. Uuu, ale czadersko! Wow, mega! Różowy. Uuu, ale czad! Jaki piękny kolor! I niebieski. Jakie te kolory są piękne! Ja nie mogę! Teraz użyjemy naszych szablonów. Serduszko. Sprawdzamy. Ale czadersko! O mega! Lecimy dalej. Wow, jaki efekt! Spray i wykrzyknik. Wlepy. Gwiazdki. Ten szablon możemy użyć na dwa sposoby. Albo jako wypełnienie literek, albo jako kontur. I zrobimy kontur. I mamy piękny napis. A na koniec podpisik. I żółty. Mega efekt i kreatywna zabawa. A dodatkowo świetny prezent na święta. Piąteczka!